No. Dzisiaj bar, proszę Państwa, i Fundacja Czerwonego Krzyża w Ostrowie Wielkopolskim, tak?
Ja.
Ja.
Oui, voilà.
Proszę. Kręci się, panie Sławku.
Euh, bon appétit.
Tak, merci beaucoup. Proszę, niech się uczy pani Olbińska w Klonowej i pani, i pani, pani Wrzosek.
Ma, ma,
Jak Janusz Pierwszy Samozwańczy, takie schabowe, proszę zobaczyć, takie schabowe muszę jeść na obiad.
to z przymusu.
Mhm. O, to, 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 to nie, to jakaś herbatka.
No, wyłączymy, nie?
Mhm.
Jak on ci powiedział, że jak nagrywasz filmy, to masz całości, a nie te urywki.
Tak. Mhm. Się widziało Janusz Pijanka. A te smaczności zawdzięczamy tej pani.